Trzeci odcinek Rodziny Zastępczej pokazuje, że życie w dużej rodzinie to mieszanka zabawnych sytuacji, drobnych konfliktów i zaskakujących zwrotów akcji. Tym razem Kwiatkowscy muszą zmierzyć się z tajemniczym zniknięciem cennych przedmiotów, wróżbami Romka i niezwykłymi zdolnościami Elizy. Majka staje przed poważnym dylematem. Dostała zaproszenie na dyskotekę od dwóch chłopaków, Darka i Łukasza, ale nie wie, którego wybrać. Prosi o poradę własną mamę, która pracując w domu nad listami czytelników, przyjmuje niezapowiedzianą wizytę cioci Uli. Jest załamana, bo zaginęła jej złota bransoletka. Jest pewna, że zostawiła ją w łazience Kwiatkowskich poprzedniego dnia, ale nigdzie jej nie ma. W tym samym czasie Jacek, wracając do domu z dokumentami Romka, informuje, że chłopiec ma cygańskie pochodzenie. Anka łączy fakty i zaczyna podejrzewać, że to on ukradł bransoletkę. Chcąc sprawdzić jego uczciwość, wspólnie z Jackiem postanawiają przeprowadzić mały test. Zostawiają na wierzchu pieniądze i paczkę papierosów. W międzyczasie Eliza ujawnia swoje niezwykłe zdolności przepowiadania przyszłości. Ostrzega Ankę, że już po wazonie. Anka prowokuje Romka, prosząc go o przyniesienie swetra z szafy, by zobaczyć, czy chłopak coś przy okazji ukradnie. Jednak Romek oddaje jej tylko sweter i wraca do zabawy, nie mając pojęcia, że jest podejrzewany. Kwiatkowscy sprawdzają podłożone rzeczy, nie ma ich. Majka, chcąc rozwiązać swój miłosny problem, postanawia wykorzystać pochodzenie Romka i zmusza go, by powróżył jej w sprawie dyskoteki. Zakłopotany chłopak posłusznie rozkłada karty i doradza, by poszła z wyższym z chłopaków. Chwilę później Jacek i Anka postanawiają porozmawiać z Romkiem o zniknięciu podłożonych przedmiotów. Jednak zanim dochodzi do poważnej rozmowy, wchodzi Majka uszykowana na dyskotekę i oznajmia, że to ona schowała papierosy do szuflady. Anka natychmiast sprawdza paczkę. Wszystko się zgadza. Jacek próbuje wrócić do rozmowy, ale nagle do pokoju wpadają Eliza i Zosia, krzycząc, że śliniak połknął prawie pięćdziesiąt złotych. Sytuacja staje się coraz bardziej chaotyczna i niespodziewanie wpada ciocia Ula. Jacek unika tematu bransoletki i zamiast tego pyta Romka, czy dobrze czuje się w ich domu. W międzyczasie Anka niechcący strąca wazon, a chwilę później ciocia Ula informuje, że bransoletkę znaleziono w ministerstwie, gdzie pracuje. Cała sprawa zostaje rozwiązana, a podejrzenia względem Romka okazują się bezpodstawne. Wieczorem Jacek zachęca Romka do nauki matematyki, obiecując mu pomoc Filipa. W końcu Majka wraca z dyskoteki szczęśliwa. Wróżba Romka się spełniła.
Trzeci odcinek to mieszanka humoru i rodzinnych nieporozumień. Podejrzenia wobec Romka okazują się niesłuszne, a jego wróżba dla Majki niespodziewanie się sprawdza. Przy okazji widzowie poznają niezwykłe zdolności Elizy, co dodaje serialowi fantastycznego, tajemniczego wątku.